Ministerstwo Spraw Zagranicznych wyraziło zgodę na przystąpienie Małopolski do grona Międzynarodowego Stowarzyszenia Rozwój Obszarów Wiejskich i Odnowy Wsi. Celem stowarzyszenia jest rozwijanie sieci współpracy oraz międzynarodowa wymiana wiedzy i doświadczeń pomiędzy decydentami a społeczeństwem.
Jest to stowarzyszenie, które prowadzi działalność w kontekście właśnie wykorzystania takich terenów jak chociażby nasz, o dużym rozdrobnieniu agrarnym, o terenów górskich, wykorzystanie właśnie tych terenów do działań takich niszowych, jeżeli chodzi o rolnictwo, ale z drugiej strony uzupełniające ofertę turystyczną w poszczególnych regionach. Do tego stowarzyszenia należy Bawaria, Górna Austria, regiony austriackie, one tam głównie wiodą prym. Jest to instytucja, która jest taką instytucją doradczą Komisji Europejskiej w zakresie rolnictwa i obszarów wiejskich. To stowarzyszenie upomina się czy walczy o to, żeby na przykład programy rozwoju obszarów wiejskich były w innej formule dedykowane na przykład do terenów takich górskich, bo dzisiaj, jeżeli mówimy tylko i wyłącznie o działaniach, które zostały w, w tej wspólnej polityce rolnej przyjęte, ujednolicone dla wszystkich regionów, dla wszystkich państw, w związku z tym one nie mogą przynosić oczekiwanych efektów w terenach właśnie górskich, w terenach właśnie takich jak tutaj Małopolska. Dlatego my jako samorząd województwa małopolskiego wyraziliśmy wolę, przyjmując uchwałę Sejmiku Województwa Małopolskiego, przystąpienie właśnie do tejże organizacji. To są partnerzy, którzy od wielu lat realizują projekty związane właśnie z rozwojem obszarów wiejskich, ale w terenach górskich, bo to jest głównie taką determinantą, która uniemożliwia prowadzenie tego zrównoważonego czy, czy tego po prostu rolnictwa już na taką skalę bardziej przemysłową, że tutaj możemy mówić właśnie o takim wykorzystywaniu niszowym tych naszych terenów, które będą dawały właśnie też tą opłacalność produkcji rolnej, ale z drugiej strony również będą prowadziły do zmiany infrastruktury technicznej, ale poprzez takie indywidualne podejście wspólnej polityki rolnej do terenów o dużym rozdrobnieniu agrarnym, terenów położonych w terenach górskich.
Formalnie przyjęcie w struktury organizacji nastąpi na początku września podczas posiedzenia w Tihany na Węgrzech.
Trwa modernizacja ulicy Bandrowskiego w Tarnowie. Wyremontowana zostanie nawierzchnia z kostki granitowej wraz z podbudową. Powstanie także trzydzieści jeden miejsc postojowych.
W tej chwili już całe podziemie jakby zostało wykonana, cała infrastruktura, tam bardzo duże kolektory wód opadowych przede wszystkim zostały zamontowane w, w tym, w tej części pod ulicą. To jest woda zbierana z całej Krakowskiej tak naprawdę z góry, więc solidne rury, solidne przepompownie, studnie zostały zamontowane. W tej chwili już się kładzie kostka w tych miejscach, gdzie tą kostkę można położyć. Oczywiście nie brakowało takich różnych ciekawostek związanych z odkrywkiem, od, od, odkryciem pod tą kostką, która tam była, między innymi jakieś, jakieś kanały technologiczne, które niezinwentaryzowane były, jakieś betony, które, które zalegały w tej ulicy, trzeba było to z gestorami sieci uzgodnić. No ale jesteśmy już po tym etapie, w tej chwili ta kostka jest już umyta, bo tak konserwator tutaj nam dał takie zaostrzenie, że ta sama kostka musi wrócić na te miejsca, na, na, na tą ulicę. Jest ona umyta, przygotowana i jest kładziona.
Zakończenie prac zaplanowano na połowę września.
Zakres prac był i termin był do piętnastego września, w związku z tym, że troszkę dodatkowych prac już tam wychodzą, czy zamiennych prac, w związku z tym może tutaj być przesunięcie delikatne, ale będziemy się starać, jesteśmy w kontakcie z wykonawcą, żeby to nie trwało zbyt długo, ponieważ od września tam jest szkoła, żeby też te dojazdy były w jakiś sposób zapewnione.
Tarnowskie Centrum Kultury zaprasza na kolejne spotkanie z bluesem. Już w piątek w piwnicach T C K zagrają Ida Zalewska i Kuba Płużek. Dzień później na tarnowskim rynku zaprezentują się Makar i Children of the Corn, a także Chip Tobacco. Współautorem oraz animatorem koncertów w ramach Był sobie Blues jest Wojciech Klich, gitarzysta, wokalista i kompozytor. W piątek spotkanie z bluesem w piwnicach T C K rozpocznie się o godzinie dwudziestej. Sobotni koncert na tarnowskim rynku zaplanowany został na godzinę dziewiętnastą.